Halo? Cześć, witajcie, z tej strony Szymzal. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I bardzo was przepraszam za tą przeogromną, długą przerwę. Ponad 5-miesięczną przerwę. I w sumie to nawet nie był odcinek, tylko live. A teraz witam was w Q.U.B.E 2, czyli w kolejnej grze. I zaczynamy tą zabawę. Ogólnie Q.U.B.E 2 znalazłem i mam nadzieję, że będzie dosyć fajne. Wybieram oczywiście English i dajemy New Game. Ale będzie fajnie. Dobra, wiem tyle, że Q.U.B.E 2 jest grą logiczną i jest coś związane z sześcianami. Tyle. Nic więcej nie wiem. <laughs>
Warning. Atmospheric instabilities detected.
Co się dzieje?
Initiating emergency oxygen.
No, no, I do. I do. I understand, I promise.
Uuu, co się dzieje?
Help!
O, mogę już obracać.
Oxygen systems effective. Loading user interface.
Hey Mel, let me know if you're still good for our call tonight. Can't wait to hear about what you've uncovered today.
A,
<laughs> Poppy
zapomniałem. Audio. Subtitles ja chcę.
says hi. Speak tonight. Love you.
Robert.
Ej, w ogóle włączyły mi się te napisy. Oczywiście. Aha, bo tutaj trzeba jeszcze dać appli. Dobra.
What the hell?
Dobra. O, i teraz przynajmniej będę coś rozumiał z tego. Przynajmniej trochę.
Anyone? Help me.
Nie ma nikogo.
Please.
Dosyć ciekawe wejście, tylko nie za bardzo zrozumiałem, o co w tym wszystkim chodzi. Co się w ogóle stało? Jakaś apokalipsa? Ja tego nie rozumiem.
Mayday. This is Commander Emma Sutcliffe of the Vitruvius mission. I am stranded in an unknown location following mission success. Are there any survivors out there?
Hello? This is Dr. Amelia Cross. I'm picking up your signal. I repeat, I am reading you clearly. Please, I don't know what's happened, but I need help.
Try and remain calm. Your systems are slightly damaged. I can't identify what your rank was either. Looks like you're suffering from cryogenic-induced amnesia.
What? What are you talking about?
You must have been part of Vitruvius, tasked with destroying the cube. Damn. The escape pods must have brought us both back to the origin planet. That life suit you're wearing, you can manipulate the cubic structures with it. We used the same design to destroy an extraterrestrial object that was on a collision course with Earth. You may not remember, but if you listen to me and do as I say, we may actually make it back home. Do you understand me?
I don't know what the hell is going on, but just tell me what I need to do.
Okay. I've detected a human distress beacon coming from the peak of the structure you're in. Your signal is weak because of this blasted sandstorm. I can't lock onto you. That beacon is above the storm. If you can just make it there, you should be clear. If you rendezvous with any other survivors, I should be able to use my teleporter to extract us all and get home.
Right. Okay. I think I can do that.
Okej. Dosyć ciekawie wygląda to. Bardzo fajnie, jak dla mnie. Chociaż nigdy nie widziałem jedynki. Słyszałem bardzo, że bardzo się zmieniło z jedynki do dwójki, chociaż nigdy nie grałem w jedynkę. Od razu przeszedłem na dwójkę. I nie wiem, czy to był błąd, czy to był w sumie dobre podejście. Ciężko powiedzieć. Wiem tyle, że była duża jakby przepaść czasowa, w sensie, że po prostu strasznie dużo czasu minęło od jedynki i dwójki. Nie można nigdzie sprintować, można skakać. No, zobaczymy. O co tu chodzi? Okej. Jakoś brudno, to nikt nie posprzątał. Nieładnie. Dobra, chodźmy po tych schodach.
Idziemy. O, pierwsze, drugie, trzy. Ile tych drzwi? Ej, halo, <laughs> ile tych drzwi? Ile było tych drzwi? Nie przesadzili z tymi drzwiami przypadkiem? Mi się wydaje, że tak. Nie wiem, jak wy sądzicie? O.
Use the gloves you are wearing to change the structure around you. You should have access to the launch pad function, code-colored blue. Try placing one on any white cubes that have a frame using your left glove, then stand on it.
Okej, mogę postawiać jakieś panele. Ale co one oznaczają w ogóle? No wiem, że mam postawić, no proszę bardzo, postawiłem i co? I co ja mam dalej zrobić? Co one w ogóle robią? Co to? Wow, ojejciu.
Jesus! I wasn't expecting that.
Ojejciu.
You better get used to it. It may just save your life in here.
O, mogę jeszcze zmieniać.
Listen, I'm losing signal because of the storm.
No to fajne.
Keep climbing upwards. Contact me if you find anything strange. Listen, I'm losing signal because of the storm.
Hello?
Keep climbing upwards.
Can you hear me?
Contact me if you find anything strange.
God, what have I got myself into?
Okej. Dobra, lecimy. Yep. No dosyć ciekawe. Muszę przyznać, dosyć ciekawe. Chociaż na razie nie widzę takich typowych zagadek. Ale dosyć przyjemna gra. Jak dla mnie na razie. Okej. Co się tu dzieje? O, o, o. Chowaj się. Wysuwaj, dobra, idziemy. A! Co? Okej. Jakoś to dziwnie wyglądało. A, nie przesuwaj mnie. Okej. Jakieś krótkie te poziomy, w ogóle na razie nie widzę takich typowych zagadek. Może oni próbują nam wytłumaczyć w ogóle, o co tu chodzi. Okej. Pyk, pyk. Czy mogę dwa na raz? Tak, mogę. No przecież w sumie przed chwilą zrobiłem, ale panele dwa na raz nie mogę zrobić. To chociaż... Łap. Dobra. Wow, wow, wow. <laughs> To był przypadek. Ale dziwne to było. To było trochę dziwne. Okej, lecisz.
Emma, I found something.
Co to ma być?
Oh, still no signal.
Czy to śmierdzi? Bo tak wygląda, jakby to śmierdziało normalnie. No dobra, chodźmy tutaj. Coś tutaj pokazuje. Interact. Nie, nie wkładaj tam ręki. Co ty robisz? Ło. Kolor się zmienił. No i coś ty zrobiła? Kolor się zmienił.
Extrude function. Code colored red enabled. Recommended action. Place red cube on white panel.
What the? Why would these be here?
A, mogę zmieniać. Dobra, odlatujemy stąd. <laughs> Brakuje trochę. No troszkę. Ale mogę zmieniać. I skaczemy. Okej, mamy nową jakąś moc. Do postawiania i wysuwania bloków. Okej, no, wysuwaj się. Nie chciało się wysunąć. Co za dziad. Okej. Hop. Okej. Mogę dwa naraz? Nie, nie mogę. Mogę tylko jeden naraz. Tak jak niebieski panel. No to chodźmy. Okej. Możesz się schować w sumie. O, ło, już myślałem, że za chwilę spadnę. Hopa. Pięknie. Idziemy dalej. O! Koniec? Chyba tak. Króciutkie to było dosyć, muszę przyznać. Okej. No dobra. O! Są tutaj rozdziały, z tego co widzę. Okej. To co ma być? O! Ło! Nie potrzebujemy cię już tu. Idziemy. Chyba się domyślam, co mam zrobić. Tak, tak. Tutaj dajmy tak, pyk. I jedziemy.
Hop. Dziękujemy za podwózkę. Idziemy dalej. To to ma być. Ja mam w ogóle dojść. Tam? A, tam, okej. Czyli co mi przychodzi do głowy? Mam tutaj dać panel. Tutaj to mam wysunąć. I wchodzimy w to. Lecimy do góry. I co tutaj? Tam muszę polecieć. Okej, mamy tak. To lecimy.
Millie, can you hear me?
Emma, reading you loud and clear.
How are you doing?
Making progress, I think.
Good. Listen, I wanted to ask, what do you remember before waking up?
I don't. Not really. I think I was heading towards a job, a dig site in Scotland. I was in a helicopter with my team.
And you don't remember what happened?
No, I don't. Are you interrogating me, Emma? Because it sure as hell feels like it. Emma? Oh, God damn it, this stupid thing. I best continue.
Okej, idziemy kolejną. Musimy się chyba tam wybić. A ty się przesuń. What? Na taką odległość mogę nawet to robić? Nieźle. Papa. Ej. Ale... Przecież ja tam nie doskoczę. Co ja mam zrobić? Przecież nie dolatuję tam. Aha! Coś ty zrobił. Wracaj, wracaj, wracaj. Dobra. Chodźmy tu. Jedziesz do góry. I teraz mogę skoczyć. No i ładnie. Hopa. Tam postawiamy sobie blok. Tutaj. Aha, <laughs> dobra, zapomniałem. <laughs> Znowu zapomniałem. Lecisz. Lecimy do góry. Hop. Idziemy dalej. Okej. Już koniec? Okej. Czyli sądzę, że będziemy nawet na tym kończyć odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, skomentujecie i zostawicie też oczywiście subika. I mam nadzieję, że będziemy się widzieć w kolejnym odcinku i nie za 5 miesięcy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.